Cześć wszystkim, z tej strony Konrad. W tym odcinku pokażę Wam małe zmiany, jakich dokonałem w mojej 54. Akwarium to ma już prawie rok czasu i cała kompozycja trochę się pozmieniała, trochę się tam niektóre rzeczy powysypywały, więc trzeba było się w końcu za to wziąć. Z tego, co się tak na pierwszy rzut oka jakby najbardziej rzuca w oczy, zmieniłem położenie kabomby, bo była tutaj w tym rogu. Przeniosłem ją tam, bo tam miałem dziurę i tam właściwie nic nie było, więc teraz fajnie trochę zasłoni grzałkę i filtr tak nie będzie widoczny. Przy okazji tutaj po prawej stronie się bakoba odsłoniła, bo też kabomba ją trochę schowała, tam też nie dochodziło do niej za dużo słońca i takie kłąki się porobiły, bo były liście tylko u góry, a u dołu, tak jak w poprzednim filmie nawet pokazywałem, same takie patyki już tylko zostały. Więc wyrwałem to wszystko. Poprzycinałem tą bakobę tak, żeby same zdrowe i nowe pędy zostały. Wsadziłem to z powrotem tak w takiej dosyć gęstej kupie, żeby się ładnie zagęściło. I czekam, aż to się trochę porozrasta i znów to porozdzielam, żeby tutaj tą prawą stronę zapełnić. No tutaj kabomba się fajnie przyjęła, też już ładnie się rozrasta, no to się bardzo szybko rośnie, więc tam już praktycznie cała ta lewa strona jest na gotowo i tam nie trzeba nic kombinować. Tylko trzeba ją pilnować, żeby nie leciała za bardzo do góry. No i z tego, co też zrobiłem, to tam na środku widać teraz, że tam Ludwigia się już zaczyna tak ładnie pojawiać, bo też był z nią mały problem, bo w dolnej części też zostały same gałązki praktycznie bez liści i to trochę słabo wyglądało, nawet nie było tego jak przyciąć, bo jak tylko przycinałem górę, no to praktycznie same patyki zostawały, więc też postanowiłem wyrwać to wszystko. Poprzycinałem te sadzonki, poprzebierałem to, co się da, te brzydkie stare powyrzucałem i wsadziłem ją już zupełnie od nowa. Tutaj od tego czasu już prawie ponad tydzień minął, więc właśnie widać, że ona już tutaj ładnie się pojawia. Zostały już same nowe, zdrowe liście. Poprzycinałem też te trawki, co są po bokach między Ludwigią. Też w późniejszym czasie chcę się za nie zabrać, tylko czekam, aż ta Ludwigia właśnie pójdzie tak praktycznie do samej tafli wody i przytnę te trawki praktycznie do zera, żeby same nowe pędy wyszły, bo tam już takie same grube, grube gałęzie, takie patyki zostały i to no nieładnie to wygląda. Tak sztywne są te rośliny, że nawet za bardzo falować na wodzie nie chcą i nie prezentuje się to zbyt ładnie.
No i z tego, co jeszcze planuję zrobić, to jak tu mam cały front pusty praktycznie, dolwać trochę jakiegoś Eleocharisa albo małej trawki. I tutaj praktycznie na całym przodzie, tam gdzie zaraz widać żwir, obsadzić to i zrobić taki fajny trawniczek z jakiejś cienkiej trawki albo coś tego typu. No i tak to wygląda. Także wszystko idzie w dobrą stronę. No i dzisiaj też trochę się wziąłem za to. Zająłem się też trochę anubiasem i też coś muszę trochę dla niego wymyśleć, bo ciągle mi się na nim pojawiają te punktowe zielenice. Z tego, co tak czytałem trochę o tym, dużo osób pisze, że to może być przez to, że anubias po prostu bardzo wolno rośnie, a tutaj jest niczym nieosłonięty i ma bezpośrednie naświetlenie, więc po prostu ma dużo światła i ten glon go atakuje. Bo anubias rośnie najwolniej z tego wszystkiego, co jest w tym akwarium i na innych roślinach właśnie w ogóle tej zielenicy nie ma, a na anubiasie, na starszych liściach tego jest tona, więc to po prostu przez to, że on rośnie wolno, jest dużo światła, no i ta zielenica się rozwija. Tylko za bardzo nie mam pomysłu, co z nim zrobić, bo tutaj nie ma go za bardzo gdzie przenieść, żeby miał zacienione miejsce. Ewentualnie zostawię, nie będę wyrzucał tego limnobium nawodnego, trochę się rozrośnie, to może go trochę zacieni. No zobaczymy, może się trochę zbierze w sobie i coś z tego wyjdzie. Pozbyłem się też dużo tych kryptokoryn, bo z tymi kryptokorynami to był dramat ogólnie. Po tym, co było w ostatnim filmie, no to teraz też trochę tego porwałem i praktycznie drugie tyle tych kryptokoryn udało mi się znowu wyrwać. Także już je trochę opanowałem i chcę je zostawić, żeby było tylko w tych miejscach tam, gdzie je teraz widać. I będę się starał pilnować, jak tylko zobaczę, że gdzieś tam jakieś boczne sadzonki wypuszczę, od razu będę to ciął, bo później pozbyć się tego to jest koszmar, bo to ma tak rozwinięte korzenie, że jak próbowałem wyjąć jedną kryptokorynę wyrwać, to praktycznie połowa podłoża w akwarium się podnosiła i ciągle syfem sypało, więc trzeba się tym zajmować, jak tylko widać, że one już zaczynają chodzić na boki. Na ten film to by było chyba tyle. Akwarium wszystko idzie w dobrą stronę, także dajcie znać, jak Wam się podoba i do zobaczenia.